Czy wiesz, że producenci samochodów od dekad ukrywają przed nami pewne rzeczy? Niektóre z tych tajemnic mogą kosztować Cię nawet 20 tysięcy złotych w naprawach. Dlatego dzisiaj podzielę się z Wami 19 faktami, które mogą uratować Wasze portfele i być może nawet życie. To nie są teorie spiskowe, ale konkretna wiedza oparta na praktyce. Pozostań do końca, bo każda minuta tego materiału to realne oszczędności. Na końcu odkryjesz jeden błąd, który niszczy silnik szybciej niż myślisz. Kontrola ciśnienia w oponach, prawda, której nikt ci nie powie. Większość kierowców myśli, że system TPMS w samochodzie to wystarczająca ochrona. Ale jest pewien problem. System ten uruchamia się dopiero wtedy, gdy ciśnienie w oponie spadnie o minimum 25%. W tym momencie Twoje ryzyko wypadku wzrasta trzykrotnie. Opony tracą naturalnie około 0,1 bara co miesiąc. To oznacza, że jeśli nie sprawdzasz ciśnienia regularnie, przez pół roku możesz jeździć z oponami niedopompowanymi o 15 do 20%. Konsekwencje? Zwiększone zużycie paliwa, szybsze niszczenie zawieszenia i co najgorsze, przedwczesne zużycie samych opon. Prawidłowe ciśnienie znajdziesz na tabliczce w słupku drzwi kierowcy. Nie na oponie. To częsty błąd. Sprawdzaj ciśnienie raz w miesiącu, najlepiej rano, gdy opony są zimne. Przenośna pompka z manometrem to inwestycja za 80 do 150 zł, która zwróci Ci się wielokrotnie. A teraz pytanie do Was. Jak często sprawdzacie ciśnienie w swoich oponach? Raz na miesiąc? Raz na kwartał? A może dopiero gdy zapali się lampka? Rotacja opon, nie daj się oszukać. Wielu kierowców uważa rotację opon za wymysł warsztatów, które chcą zarobić dodatkowe pieniądze. To błąd, który może Cię kosztować nawet 1500 zł. Przednie opony zużywają się szybciej przez ciężar silnika i obciążenia podczas skręcania. Regularna rotacja co od 8 do 10 tysięcy kilometrów wydłuża życie kompletu opon nawet o 30%. Ale to nie jedyna korzyść. Podczas rotacji mechanik sprawdza stan zawieszenia, łożysk kół i geometrię. To moment, kiedy można wykryć problemy, zanim staną się poważne. Zepsute łożysko koła to wydatek rzędu 800 do 1200 zł. Złe ustawienie geometrii kolejne 300 do 500 zł plus przedwcześnie zużyte opony. Koszt rotacji to zazwyczaj 80 do 150 zł. Inwestycja, która się zwraca. Mit rozgrzewania silnika na postoju. To jeden z najbardziej upartych mitów motoryzacyjnych. Starsze pokolenie pamięta czasy gaźników, gdzie rozgrzewanie było konieczne, ale to było 30 lat temu. Współczesne silniki z wtryskiem potrzebują maksymalnie 30 do 60 sekund zimą i 10 sekund latem. Dłuższe stanie na biegu jałowym faktycznie szkodzi silnikowi. Dlaczego? Zimny silnik pracuje na wzbogaconej mieszance. Więcej paliwa, mniej powietrza.
Nadmiar paliwa osiada na ściankach cylindrów, zmywa film olejowy i przedostaje się do oleju. Rezultat? Szybsza degradacja oleju i przyspieszone zużycie silnika. Dodatkowo tracisz pieniądze. Godzina na biegu jałowym to około 0,3 do 0,5 litra paliwa. Policzycie sobie sami, ile to rocznie. Najlepszy sposób na rozgrzanie? Odpal silnik, odczekaj 30 sekund i jedź spokojnie. Unikaj wysokich obrotów przez pierwsze 5 minut. Silnik rozgrzeje się szybciej podczas jazdy niż na postoju. Który sposób wy stosujecie? Dacie znać w komentarzach?
Klemy akumulatora. Cichy zabójca.
Martwy akumulator to najczęstsza przyczyna wezwań pomocy drogowej. Ale co jeśli powiem Wam, że w większości przypadków to nie wina akumulatora? Skorodowane klemy akumulatora to problem, który rozwija się miesiącami. Biały, zielony lub niebieski nalot to oznaka, że korozja zaczyna blokować przepływ prądu. Akumulator nie ładuje się prawidłowo, alternator pracuje ciężej, a ty nawet nie wiesz, że coś jest nie tak. Aż do momentu, gdy pewnego zimowego ranka samochód odmówi posłuszeństwa. Czyszczenie klem to 10 minut pracy. Potrzebujesz sody oczyszczonej, szczotki drucianej i wody. Rozpuść sodę w wodzie, nałóż na klemy, poczekaj kilka minut, wytrzyj szczotką. Gotowe. Ta prosta czynność może zaoszczędzić Ci 300 do 800 zł na nowym akumulatorze i 1500 do 2500 zł na naprawie układu elektrycznego. Sprawdzaj klemy co 3 do 4 miesięcy, a zimą częściej. Jeśli podobają Ci się takie praktyczne porady, zostaw subskrypcję. W kolejnych materiałach znajdziesz jeszcze więcej oszczędności. Pasek klinowy wielorowkowy. Część za 200 zł, która może Cię zniszczyć. Trudno uwierzyć, że element kosztujący 150-250 zł jest kluczowy dla pracy całego silnika. Pasek klinowy napędza alternator, pompę wspomagania, sprężarkę klimatyzacji, a czasem nawet pompę wody. Problem w tym, że większość kierowców ignoruje ten pasek do momentu, aż zaczyna piszczeć, a wtedy często jest już za późno. Pęknięty pasek na autostradzie oznacza natychmiastowe zatrzymanie silnika. W najlepszym przypadku skończysz na lawecie, w najgorszym spowodujesz wypadek. Ubezpieczyciele nie pokrywają szkód wynikających z zaniedbania konserwacji. Jeśli udowodnią, że nie wymieniłeś paska zgodnie z zaleceniami, zapłacisz za wszystko z własnej kieszeni. Sprawdzaj pasek i rolki napinające co 30 tysięcy kilometrów. Wymieniaj co 80 do 100 tysięcy lub gdy zobaczysz pęknięcia. To koszt 300 do 500 zł z wymianą. Naprawa uszkodzeń po pęknięciu paska od 3000 zł wzwyż.
Tajemnica płynów lifetime. Jak producenci cię oszukują?
Płyny na cały okres eksploatacji to jedno z największych kłamstw przemysłu motoryzacyjnego. Brzmi świetnie w reklamie. Zerowa konserwacja, niskie koszty użytkowania. Rzeczywistość jest zupełnie inna. Weźmy przykład BMW. Producent twierdzi, że olej w automatycznej skrzyni biegów 6 HP i 8 HP jest na cały okres eksploatacji 100 tysięcy kilometrów. Tymczasem producent tego oleju zaleca wymianę co 50 do 60 tysięcy kilometrów. Kto ma rację? Zaniedbana wymiana oleju w skrzyni prowadzi do przyspieszonego zużycia i awarii. Koszt naprawy? Od 8 tysięcy do nawet 15 tysięcy złotych. Koszt wymiany oleju? Od 800 do 1200 złotych. To samo dotyczy oleju w różniczkach, przekładniach i innych układach. Lifetime to marketingowe zagranie, które ma sprawić, że samochód wydaje się tańszy w utrzymaniu. Nie daj się nabrać. Który z Was padł ofiarą tej sztuczki? Podzielcie się w komentarzach. Filtr kabinowy 60 zł, które uratują 8 tysięcy. Za 60 zł możesz zapobiec wydatkowi rzędu 8 tysięcy złotych. Mowa o filtrze kabinowym, który większość kierowców wymienia nigdy. Filtr kabinowy oczyszcza powietrze, zanim trafi do wnętrza samochodu. Gdy filtr jest zabrudzony, system HVAC musi pracować znacznie ciężej. Sprężarka klimatyzacji pracuje pod większym obciążeniem. Nagrzewnica też. Efekt? Przedwczesna awaria. Wymiana sprężarki to koszt od 2500 do 4000 zł. Naprawa nagrzewnicy? Kolejne 2500 do 3500 zł. A wszystko przez filtr za 60 zł, którego nie wymieniłeś przez 3 lata. Wymiana filtra jest tak prosta, że zrobisz to sam w minutę. Otwórz schowek, wyciągnij stary filtr, włóż nowy. Gotowe. Rób to co 15 tysięcy kilometrów lub raz do roku. Jeśli masz alergię lub astmę, wymień częściej. Inspekcja przed zakupem. Jak nie stracić 10 tysięcy złotych? Prawie 70% kupujących żałuje zakupu samochodu używanego. Trzy główne powody? Ukryte usterki mechaniczne, przepłacenie i impulsywny zakup. Wszystkie można było uniknąć. Profesjonalna inspekcja przed zakupem kosztuje 300 do 500 zł. Doświadczony mechanik wykryje ukryte uszkodzenia nadwozia, korozję, problemy z silnikiem i elektrykę. Rzeczy, których zwykły użytkownik nie zauważy. Kupno auta bez inspekcji to średnio 3000, 8000 zł na naprawy w pierwszym roku, czasem więcej. Dobry mechanik pomoże też wynegocjować niższą cenę, średnio 5 do 10%. Przy aucie za 50 tysięcy to już 2500 do 5000 zł oszczędności. Jeśli rozważasz kilka samochodów i nie stać cię na inspekcję wszystkich, wybierz 2 do 3 najbardziej obiecujące. To lepsze niż kupować w ciemno.
Koło zapasowe, wizyta w bagażniku raz do roku.
Tylko 10% nowych samochodów ma pełnowymiarowe koło zapasowe. Około 50% ma dojazdówkę, a 40% nic. Ale najgorszy moment na odkrycie tego to zimowa noc na poboczu autostrady. Nawet jeśli masz koło zapasowe, czy sprawdziłeś je kiedykolwiek? Opony tracą ciśnienie nawet gdy nie są używane. Nie chcesz przecież wymienić przebite koło na równie płaskie, zapasowe. Sprawdź teraz, co masz w bagażniku. Pełne koło, dojazdówka, zestaw naprawczy. Upewnij się, że masz kompletny zestaw narzędzi. Lewarek, klucz do kół, trójkąt ostrzegawczy. Kontroluj ciśnienie w zapasówce co 6 miesięcy. Ważna informacja o dojazdówkach. Maksymalna prędkość to około 80 km na godzinę. Dystans maksymalnie 80 do 100 km. To rozwiązanie awaryjne, nie do jazdy na co dzień. Która wersja według Was jest najlepsza? Pełne koło, dojazdówka czy zestaw naprawczy?
Okres docierania nowego auta. Pierwsze 3000 km decydują o wszystkim.
Żywotność silnika jest determinowana w pierwszych miesiącach użytkowania. To właśnie nazywamy okresem docierania. Większość kierowców ignoruje te zasady, a potem dziwi się problemom. Pierścienie tłokowe są celowo wykonane z niewielkimi nierównościami. Podczas docierania na różnych obrotach te nierówności się wygładzają i pierścienie idealnie dopasowują się do cylindrów. Jeśli ten proces przebiega źle, silnik będzie spalał olej przez całe życie. Równie ważne jest docieranie klocków hamulcowych. Nieprawidłowe docieranie prowadzi do nierównomiernego ścierania i deformacji tarcz. Efekt? Drgania podczas hamowania i przedwczesna wymiana za 1200-2000 zł. Podstawowe zasady docierania. Unikaj pełnego gazu przez pierwsze 2000 do 3000 km. Nie hamuj gwałtownie bez potrzeby. Zmieniaj obroty silnika. Nie jeźdź cały czas na tych samych. Samochód musi się nauczyć pracy w różnych warunkach. Czytaj instrukcję obsługi zaraz po zakupie nowego auta. To tam znajdziesz dokładne wytyczne producenta.
Ostrzegawcza lampka silnika 80% to błahostka. Około połowa samochodów na drodze ma aktywną lampkę ostrzegawczą. Dlaczego kierowcy ich ignorują? Bo boją się tego, co mogą znaleźć. To kosztowny błąd. Szacunkowo 80% zapaleń lampki silnika to problemy, które nie kosztują nic w naprawie. Najczęstszy powód? Luźna nakrętka wlewu paliwa. Dokręć ją i problem znika. Ale jeśli zignorujesz to ostrzeżenie, brud i woda mogą dostać się do zbiornika. Efekt? Uszkodzona pompa paliwa i wtryskiwacze. 3000 do 6000 zł wydatku. Kup skaner diagnostyczny OBD2. To inwestycja za 150 do 250 zł, która wielokrotnie się zwróci. Nie tylko zdiagnozujesz problem sam, ale też unikniesz oszustw ze strony nieuczciwych mechaników. Pamiętaj jednak, lampka silnika nie mówi wszystkiego. Jest wiele rzeczy, które może pominąć.
Płyn do wspomagania kierownicy. Zapomniany bohater.
81% kierowców rzadko sprawdza poziomy płynów.
Olej silnikowy i płyn chłodniczy czasem tak, ale płyn wspomagania prawie nigdy. Jeden z powodów to właśnie mit płynów lifetime, o którym już mówiliśmy. Drugi powód to po prostu zapomnienie, aż do momentu, gdy problem się pojawi. Jeśli kierownica stała się cięższa lub słyszysz piszczenie przy skręcaniu, prawdopodobnie masz problem z płynem wspomagania. Gdy płyn zmienia kolor lub pachnie spalenizną, musisz go wymienić i znaleźć źródło zanieczyszczenia. Płyn kosztuje 30 do 50 zł, ale jeśli zignorujesz problem i twój samochód owiniesz wokół słupa, ubezpieczenie nie pokryje szkód. Uruchamianie auta martwym pilotem, sztuczka RFID. Znalazłeś się w sytuacji, gdy pilot nie działa? Nie dzwoń od razu po pomoc. Nowoczesne piloty kryją kilka sekretów, a jeden z nich może Ci się przydać właśnie teraz. Twój pilot ma dwie technologie: RFID aktywną i pasywną. Aktywna służy do otwierania drzwi i bagażnika i potrzebuje baterii. Pasywna służy do uruchomienia samochodu i działa bez baterii. Wystarczy przyłożyć pilot w odległości około 2 do 3 cm od przycisku start-stop i uruchomić samochód jak zwykle. Ten trik działa w większości nowoczesnych aut. Oczywiście to rozwiązanie tymczasowe. Wymień baterię jak najszybciej.
Ochrona przed korozją. Dlaczego dealerzy cię oszukują?
Rdza to jedyna rzecz, która może sprowadzić wartość Twojego samochodu do zera. I niestety nie ma lampki ostrzegawczej, która by Cię ostrzegła. Ochrona antykorozyjna podwozia jest konieczna, zwłaszcza jeśli mieszkasz w regionie, gdzie zimą sypią sól. I nie, to nie dotyczy tylko starych aut. Nowe samochody mają zabezpieczenie nadwozia, ale nie podwozia. Dlaczego nie kupować tego u dealera? Bo to zwykły przekręt. Dealerzy pobierają średnio 3000 do 4000 zł, a potem spryskują podwozie kilkoma puszkami preparatu wartego 200 do 300 zł. Możesz to zrobić sam lub pójść do profesjonalnego warsztatu. Będzie taniej i lepszej jakości. Stosuj ochronę raz w roku, jesienią przed sezonem zimowym. To inwestycja, która utrzyma wartość Twojego auta. Tanie części zamienne. Pozorne oszczędności. W ciągu ostatnich 5 lat ceny części samochodowych wzrosły średnio o 35%. Paliwo i ubezpieczenie też podrożały astronomicznie. Dlatego kierowcy szukają oszczędności gdzie się da. Ale tanie zamienniki to nie odpowiedź. Przeciwnie, mogą kosztować Cię podwójnie. Nie pasują idealnie, więc uszkadzają inne komponenty. Psują się szybciej niż oryginały, więc płacisz dwa razy. Zasada jest prosta. Zawsze kupuj oryginały do kluczowych elementów: czujników, części zawieszenia, płynów eksploatacyjnych. Muszą spełniać zalecenia producenta, ale nie musisz przepłacać za świece zapłonowe, filtry czy węże. Nawet chłodnice mogą być zamienniki. Sprawdź instrukcję przy zakupie części i nie kupuj przez mechanika. Marża warsztatów sięga 40%. Kup online i przynieś do warsztatu.
Nigdy nie dolewaj paliwa po kliknięciu.
Wielu kierowców dolewa paliwo po kliknięciu dystrybutora. Myślą, że dostają więcej paliwa. I owszem, dostają, ale razem z problemami. Po pierwsze, więcej paliwa oznacza cięższy samochód i wyższe spalanie. Po drugie, możesz rozlać paliwo, które uszkodzi lakier. Nowy lakier to koszt od 3 do 5 tysięcy złotych. Rozlane paliwo szkodzi też środowisku i systemowi kontroli oparów paliwa. Ten system znajduje się wysoko w zbiorniku i zapobiega ulatnianiu się oparów. Gdy dostanie się do niego płyn, musisz go wymienić. Koszt około 1500 do 2000 złotych. A jeśli nie wykryjesz problemu na czas, nie przejdziesz przeglądu emisji spalin.
Język dymu wydechowego. Co mówi Twój samochód?
Czy wiesz, że kolor dymu z wydechu może Ci powiedzieć, co się dzieje w samochodzie? Niekoniecznie wszystko, ale kilka istotnych rzeczy. Niebieski dym oznacza spalanie oleju. Przyczyną mogą być zużyte pierścienie tłokowe, uszczelki zaworów lub uszkodzone turbo. Gęsty biały dym to spalanie płynu chłodniczego. Jeśli nie zareagujesz szybko, skończy się na uszkodzeniu uszczelki głowicy lub pęknięciu bloku. Minimum 5000 do 8000 zł naprawy. Czarny dym to zbyt bogata mieszanka. Za dużo paliwa, za mało powietrza. Powód? Zatkany filtr powietrza, uszkodzony wtryskiwacz lub zepsuty czujnik tlenu. Ignorowanie tego problemu uszkodzi katalizator. Kolejne 3000 do 5000 zł z kieszeni. Reaguj szybko, gdy zauważysz nietypowy dym. Im wcześniej, tym taniej.
Tuning silnika.
Najszybsza droga do ruiny. Wyobraź sobie, że wydałeś 120 tysięcy złotych na nowy silnik tylko dlatego, że zrobiłeś chip tuning. To się przytrafiło właścicielowi europejskiego sportowego auta niecałe 5000 km po modyfikacji. Modyfikacje wydajnościowe mają wydobyć z auta maksimum możliwości, ale krótkoterminowe korzyści w mocy, momencie i spalaniu często oznaczają krótsze życie silnika. Typowy silnik powinien wytrzymać minimum 300 tysięcy kilometrów, przy wyjątkowo dobrej konserwacji nawet 700 do 800 tysięcy. Ale po modyfikacjach może nie przeżyć kolejnych 150 tysięcy kilometrów. Samochody działające zgodnie z zamierzeniem producenta są bardziej niezawodne, trwalsze i działają całkiem dobrze. Jeśli musisz mieć modyfikację, zintensyfikuj też konserwację. Inaczej możesz pożegnać się zarówno z drogimi modami, jak i drogim autem.
Właśnie poznałeś 19 faktów, które utrzymają Twój samochód bezpieczniejszym, tańszym w eksploatacji i trwalszym. To wiedza, która realnie oszczędza pieniądze.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, subskrybuj kanał Auto Fakty Polska. Tu spotykają się ludzie dbający o swoje samochody. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.